No nie do wiary, nie do wiary, nie do wiary. Nawet w czasie wakacji jest kilka osób, dziesięć na razie dokładnie, które są ze mną na żywo. Jest mi bardzo miło. <laughs> Cieszę się bardzo waszą obecnością, bo ja należę do tych, którzy nie lubią mówić do kamery bez odbiorców. A, a jak ktoś tam jest w tle, to mam takie wrażenie, że, że mówię do ciebie, już nie jestem taki osamotniony tutaj i trochę mi się chce. O, widzę Agnieszka. Bardzo mi miło, Agnieszko, że jesteś. <laughs> Już jest fajnie, jesteśmy już tutaj razem. I co? Zaczynam znowu nadawać z mojego bolechowskiego czwartkowego poziomu. Psychoduchowe obiadki czwartkowe wracają. Zobaczymy, na ile spotkań mi się zbierze. Natomiast te, te, ten cykl, który się rozpoczyna, cały czas wokół boskiego D N A, bo jeszcze chcę dawać pytania, odpowiadać na pytania, czy wokół tej książki jakoś się tutaj pokręcić jeszcze. No, to już tłumaczę, skąd mi się wzięło to, co teraz przez parę spotkań będę mówił. Mianowicie zdarzyła mi się taka przykra historia zdrowotna, nie wdając się w szczegóły, bo to nie jest takie istotne. W każdym razie pewien dość spory problem zdrowotny się mi tutaj gdzieś tam napatoczył. I jakoś próbowałem sobie z tym poradzić, prawda? Spotykało mnie cierpienie i, i poszedłem do, do, do swoich bliskich osób, żeby nie być z tym sam. Oczywiście Monika, moi przyjaciele, ale też właśnie gdzieś tam do jakiegoś zakonu pojechałem, do sióstr pewnych i, i też się tym podzieliłem, prosząc o wsparcie modlitewne, o, o, o jakieś otoczenie taką czułością modlitewną. No i usłyszałem od jednej z sióstr, że widać, że Pan Jezus mi zaufał, że takie cierpienie mi właśnie daje. No i powiem szczerze, tak mnie wzdrygnęło i taki krok w tył. Zaraz, zaraz, zaraz. Ja nie chcę <laughs> takiego zaufania od Pana Boga, żeby On mi dawał jakieś cierpienie.
I, i powiem szczerze, będę mówił o takich wrażliwych rzeczach tutaj w tym cyklu. Nie chciałbym bardzo być kimś aroganckim, bo wiem, że ludzie próbują na wszelkie możliwe sposoby radzić sobie z bólem egzystencjalnym, z cierpieniem, z trudem, z tajemnicą w ogóle cierpienia. Ja też i te audycje, te spotkania będą trochę tego właśnie wyrazem. Myślę, że, że, że mam do tego prawo, jakby po swojemu, nikogo do niczego nie zmuszając, ani nie mówiąc, że ja tutaj wiem, jak jest. Natomiast no, podzielę się z wami swoją, swoimi poszukiwaniami i odpowiedziami. Natomiast wracając do tego zaufania Pana Jezusa, który dał mi to właśnie cierpienie fizyczne, bo mi tak ufa, no to ja stwierdziłem, że no ten mój Bóg taki kompletnie nie jest, że, że ja mogę ze swojego tylko się podzielić tu z wami. No i y, mój Bóg naprawdę taki nie jest. Y, y, mój, mój Bóg y, w ogóle, jeśli bym miał cokolwiek próbować o nim powiedzieć, to zdecydowanie chętniej mi do teologii apofatycznej, do mówienia, jaki on nie jest. I na pewno to w ogóle jest Bóg, który nie ma cech ludzkich. Więc mój Bóg nie myśli na przykład, nie, nie pamięta, nie ma pamięci, nie ma czegoś takiego jak władza pamięci. Nie, nie zazdrości na przykład, nie jest zazdrosny. Mój Bóg nie nagradza ani nie karze, tak? Ani nie widzi. Więc generalnie to nie jest Bóg jak człowiek. Jest osobowy, ale na pewno nie jest osobą na sposób ludzki. Może kogoś to zszokuje, ale mój Bóg również nie przebacza, dlatego że no, mi osobiście przebaczenie kojarzy się z takim kawałkiem we mnie, który bym nazwał ego i że to jeśli mam kłopot z przebaczeniem, trudność z jakimś przebaczeniem, to właśnie dlatego, że to ego mi nie pozwala. Natomiast ten mój Bóg jest pozbawiony tego kawałka i jeśli już to jest po prostu sam w sobie przebaczeniem, ale nie zachodzi w nim taki proces przebaczenia.
Mój Bóg nie, nie ma płci. Owszem, wiem, że Jezus nazywał go Ojcem, jest mi to bliskie, ale traktuję to jednak jako metaforę i on nie jest, nie, nie jest ani ojcem, ani matką, albo i ojcem, i matką jednocześnie, jakimś źródłem, prapoczątkiem, ale na pewno nie, nie, nie jest znowu taki na sposób ludzki. Nie, jeśli powiem o nim, że jest miłością, to pewnie ryzykowne, ale tak powiem, no to znów z taką gwiazdką przy tym słowie, że to nie jest taka miłość, jakiej ja tutaj doświadczam jako człowiek, tak na bardzo ludzkim poziomie, trochę inaczej. I, i, i bardzo mi jest bliski ten proces znikania właśnie Boga w tej całej teologii żydowskiej, w której w końcu nie można było ani jego imienia na, no, używać, ani jego wyobrażać. I w końcu znalazł się w miejscu świętym świętych w świątyni pomiędzy dwoma cherubinami w pustej przestrzeni. Ja, jako pusta taka przestrzeń i ta pusta przestrzeń jest najbezpieczniejsza, jeśli chodzi o wyobrażenie tego Boga. No i mówię to dlatego, że żeby na koniec jeszcze powiedzieć, że ten mój Bóg na pewno nie jest psychopatyczny. Tak? Czyli nie ma cech rodzica z rodziny dysfunkcyjnej, narcystycznego ojca czy matki, albo psychopatycznego ojca czy matki. I on, on nie potrzebuje mojego cierpienia. Tak? Bo to wszystko powiedziałem w kontekście właśnie tego, że Jezus mi ufa, że mi dał takie cierpienie. Otóż nie wiem, po co miałby mi dawać to cierpienie i powiem szczerze, mój Bóg mi nie daje żadnego cierpienia, ani go nie potrzebuje ode mnie. Nie ma tak jak niektórzy, znaczy szanuję, rozumiem, że niektórzy tak to widzą, ale mój Bóg nie potrzebuje, żebym ja sobie zadał ból po to, żeby coś dobrego się gdzieś indziej wydarzyło, albo że ja muszę sobie zrobić jakąś krzywdę, żeby innemu dziecku wybaczył swojemu, albo że ja sobie muszę coś zrobić.
żeby inne dziecko uzdrowił. Jakby kompletnie taki nie jest ten mój Bóg. Ja się nie, zupełnie nie odnajduję w, w historiach o zadośćuczynieniu, o wynagradzaniu. Kompletnie w tym się ja nie odnajduję, powiem szczerze. Nie, więc nie, nie potrzebuję też niczyjego cierpienia, włącznie z cierpieniem Jezusa, żeby przebaczyć i, i żeby po prostu zacząć jakby od nowa historię miłości. I jakoś to bardzo mocno do mnie dotarło, gdy ta siostra mi tak chciała pomóc, kochana siostra, ale no i w sumie to mi pomogła, bo właśnie się do mnie dotarło to, co do was mówię, jakoś tak się zwerbalizowało. I, i stąd ten tytuł tego filmu, tylko mi nie mów, że <laughs> właśnie, że Bóg potrzebuje mojego cierpienia, albo że jak pocierpię, to mi widać, ja tego potrzebuję, tego cierpienia i że tak jest dla mnie lepiej. No jakoś nie, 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 to, to nie jest moja historia. I, i zda, zdaję sobie sprawę z tego, że my z tym cierpieniem jakiś trud mamy i że chcemy mu nadać sens i że czasami ludzie chcą mu nadać sens jakby od, od y, dołu, czyli że, że to Bóg je zaplanował, bo z jakiegoś powodu On go potrzebuje albo my go potrzebujemy. No więc ja tak nie mam, ale wiem, że y, możemy spróbować y, nadać cierpienie, se, y, y, znaczy nie z góry właśnie nadać y, te, to cierpienie, ten sens temu cierpieniu, tylko próbować nadać mu go od dołu, w jakiś sposób konstruktywny przeżyć coś, co się dzieje. No i jakby wtórnie, a nie od początku, skoro się już dzieje. I tym się będę dzielił, tym się chcę z wami podzielić i zacznę na następnym naszym spotkaniu, na następnym psychoduchowym obiadku czwartkowym od tego, co mnie spotkało w czasie świąt Wielkanocy, podczas homilii, którą sam wygłaszałem w naszym małym kościółku.
Sam sobie wygłaszałem, jak się okazuje, przede wszystkim pewnie sobie wygłaszałem jakąś homilię w noc, w Wigilię Paschalną i, i co mi się tam wydarzyło, tym się z wami podzielę i, i będę tak snuł opowieść przez kilka następnych spotkań. No, to tyle dzisiaj i bardzo, bardzo miło mi was widzieć, czytać i, i dzięki za wszelkie znaki życia i komentarze i polubienia, subskrypcje, to wszystko, co jest ważne, żeby się to tam dalej kręciło i, i wsparcie dla fundacji. Także tulę was z całego serca i będę szedł dalej w ten ryzykowny, ryzykowny teren. Ale jest ryzyko, jest radość. Do zobaczenia. Dziękuję.